Choć ci młodzi poznaniacy jeszcze tego nie wiedzą, boisko i polityka rządzą się podobnymi prawami. Odsyłanie za boczną linię, walka o dobrą pozycję do strzału, skuteczne kiwki, a czasem ostre starcia. Poznań od lat uchodzi za twierdzę Platformy Obywatelskiej. Tyle że od ubiegłego roku partia w regionie to niejako dwa rywalizujące ze sobą środowiska i dwaj liderzy, obecny oraz były. Za co pan ceni posła Grupińskiego?
Za co cenię? Za intelekt, za wiedzę, za niezłe wyczucie polityczne.
Waldy Dzikowski, uznawany za człowieka Donalda Tuska. Do ubiegłego roku to on przewodził wielkopolskiej PO. Za co pan ceni posła Dzikowskiego?
No cóż, poseł Dzikowski jest przede wszystkim znanym samorządowcem.
Rafał Grupiński, stronnik Grzegorza Schetyny, nowy lider partii i po raz pierwszy lider wyborczej listy w Poznaniu, dotąd startujący dwukrotnie z Kalisza. Dzikowski, wiceszef klubu PO, do tej pory regularnie otwierający poznańską listę, tym razem musi zadowolić się miejscem trzecim. Oficjalnie twierdzi jednak, że nic się nie stało. Można rzec, robi dobrą minę do złej gry.
No tak, bo trzecie miejsce jest bardzo dobre. Któż by nie chciał mieć trzeciego miejsca, ale
Na przykład ten, który miał wcześniej pierwsze.
no tak, to powiedziałem, że
4 lata temu Platforma w okręgu poznańskim na 10 możliwych mandatów zdobyła aż 7.
ten zespół i ten team, który był wtedy, powinien być utrzymany. I nie mówię tu o sobie tylko, ale mówię także o moich koleżankach i kolegach, bo oni byli najlepsi w kraju.
Jesteśmy partią rządzącą i jest nam oczywiście o wiele trudniej dzisiaj walczyć o bardzo dobry wynik, bo trudniej się broni dorobku niż idzie krytykując tych, którzy dotąd źle rządzili.
Panowie w białych rękawiczkach próbują pewne sprawy pozałatwiać, ale to tak nie do końca, bo pan Grupiński z panem Dzikowskim, odnoszę wrażenia, w ogóle ze sobą nie rozmawiają od roku. Nie wiem, co oni robią, jak się spotykają na korytarzach sejmowych.
Poznańska będzie chyba bez zmian, chyba na 99.
To poseł Dariusz Lipiński, kolejny, który stracił na przedwyborczych układankach. Teraz zajmuje czwartą pozycję. W 2007 roku był na liście drugi.
Wycinanek nie powinno być, mówiąc krótko.
Ale są. Dlaczego?
Pewnie dlatego, że jest spory tłok.
Pan był drugi, jest pan czwarty. Boli?
Boli, ale rozumiem konieczność.
Jednak nie wszyscy wykazują się aż taką tolerancją wobec jakże zmiennych dziejowych konieczności. Z Poznania przenieśmy się do Torunia, bo i tu na liście PO nieźle się pokręciło.
Antoni Mężydło, to on przed 4 laty był liderem toruńskiej drużyny PO, tuż po tym, gdy opuścił PiS.
Żeby była konkurencja na tej liście, a nie tak, żeby...
Dziś władze regionalne partii wskazały Mężydle odległe miejsce.
Przyznaliśmy mu miejsce szóste. Wszyscy przecież dobrze o tym wiemy, że Antoni Mężydło jest popularnym politykiem, aktywnym politykiem, ma znakomite, znane nazwisko i sądzę, że nie jest dla niego problemem uzyskanie mandatu z miejsca szóstego.
Czym pan podpadł?
No, głosowałem w wyborach do władz regionalnych na Pawła Olszewskiego, a nie na Tomasza Lenza, czyli na bydgoszczanina, a nie torunianina.
Ostateczne decyzje w sprawie kształtu list PO zapaść mają 11 czerwca na posiedzeniu Rady Krajowej. Ci, którzy nie godzą się na wycinanie ich z dobrych miejsc na listach, do tego czasu mogą interweniować i mają taki zamiar.
Ja sam podchodzę do tego z dużym dystansem i spokojem i czekam na decyzję władz krajowych, ostateczną decyzję.
Na razie Gibała, szef Platformy w Krakowie, w ogóle wypadł z listy kandydatów.
No ja czekam cierpliwie i z nadzieją, że być może jeszcze jakieś zmiany na tej liście będą.
Mucha, na razie czwarta, ma apetyt na wyższą lokatę. Chce też zmiany liderki listy, którą dziś jest Magdalena Gąsior-Marek, uważana za stronniczkę tzw. spółdzielni Cezarego Grabarczyka. Bitwę o listy w wielu miejscach traktować można właśnie jako starcia tej frakcji z grupą, której patronuje Grzegorz Schetyna.
Chcielibyśmy, i to jest naszym wspólną troską, żeby te listy były jak najlepsze, jak najpełniejsze i żeby osoby, które dają gwarancję dobrych wyników, były jak najwyżej na tych listach.
Teza o tym, że w cudzysłowie spółdzielnia Grabarczyka zawładnęła listami, jest kompletnie wyssana z palca.
Mówi poseł Gowin, sam dopiero z trzecią lokatą w Krakowie. On także liczy na ostateczne poprawki czynione ręką premiera.
Donald Tusk mówił na wyjazdowym posiedzeniu klubu Platformy, że nie wyobraża sobie sytuacji, w której drugorzędni liberałowie będą wycinali pierwszorzędnych konserwatystów albo odwrotnie.
Od tej mojej nieszczęsnej wpadki medialnej.
Poseł Robert Węgrzyn także liczy na szefa rządu.
Nie będę milczał i czekał, aż zostanę ścięty w zaciszu gabinetów politycznych.
Ktoś mi kiedyś, Andrzej Czuma, już tak żartobliwie powiem, wspomniał, że <laughs> mówi, z gejami to dajmy sobie spokój, ale z lesbijkami to chętnie bym popatrzył.
Wyrzucony z Platformy za publiczne cytowanie dowcipu partyjnego kolegi, Dziś publicznie składa pokorne samokrytyki w nadziei na akt politycznej łaski.
Może ten mój... Możemy taką definicję przyjąć, kretyński żart. Z powodu żartu, głupiego, możemy go nazwać, że był głupi. Ja wiem, że do wyborów trzeba iść pokornym.
Zażartość walki o miejsca na listach Platformy jest zrozumiała, gdy weźmie się pod uwagę liczbę mandatów zdobytych przez tę partię przed 4 laty. I tak na przykład w Poznaniu PO otrzymała ich 7 na 10, w Toruniu 6 z 13, w Krakowie 7 z 13, a w Lublinie 5 z 15. Wszystkim kandydatom towarzyszy świadomość, że tym razem tak łatwo nie będzie. Ostatecznie jednak zdecydują przecież wyborcy.
Panie Przemku, nie będę się z panem zakładał, pan dobrze wie, że z trzeciego miejsca uzyskam lepszy wynik niż jedynka. To gwarantuję panu, że tak będzie. No.
O co zakład?
Nie założy się pan, bo pan przegra. Po co panu to?
Przemysław Wenerski, TVN24.